Hej, hej kochani! Mieliście kiedyś tak, że jakaś książka była dla Was jednocześnie bardzo ciekawa, wciągająca, uważaliście, że po prostu ktoś, kto to napisał, jest wielkim geniuszem i w ogóle ta książka jest mega błyskotliwa i zaskakująca. No a właśnie jednocześnie też strasznie się przy niej męczyliście i po niej po prostu mieliście tak zwany ten zastój czytelniczy. Jeśli kiedykolwiek tak mieliście, to będziecie wiedzieć, jak ja czułam się przy jednej takiej serii, o której dzisiaj sobie porozmawiamy. Jest to seria The Inheritance Games. Yy, oczywiście ja tu mam drugą i trzecią serię, yy, drugą i trzecią książkę, ponieważ ja je wypożyczam z biblioteki i no przy poprzednim pożyczaniu pożyczałam sobie właśnie tą tylko pierwszą część, żeby sprawdzić, co to w ogóle jest, bo kompletnie nie wiedziałam, co to jest, a okładka mi się spodobała. No a właśnie teraz przy kolejnym pożyczaniu wzięłam już sobie te pozostałe części. Także ja mam tylko drugą i trzecią część i, i jakoś będziemy musieli to trochę przeboleć, jeśli ktoś lubi, jak no, się pokazuje wszystkie trzy części. Ale myślę, że to raczej nie będzie nam za wiele przeszkadzać w tym, że nie ma tej, tej pierwszej części tego początku serii. Poza tym, że no, będę musiała się posiłkować jak zwykle e, nieprofesjonalnie z opisem na kartce, e, które właśnie sobie teraz przeczytamy. Jeśli ktoś w ogóle nie zna historii właśnie The Inheritance Games, no to właśnie mu teraz nakreślę. A jeśli ktoś zna to tak trochę, albo czytał i trochę zapomniał, no to będzie mógł sobie to przypomnieć. Avery Grams chce przetrwać szkołę średnią, zdobyć stypendium i uciec od dotychczasowego życia. Ale jej losy zmieniają się w jednej chwili, gdy umiera miliarder Tobias Hawthorne i zostawia jej niemal cały swój majątek. To jakaś pułapka? Avery nie ma pojęcia, nigdy na oczy nie widziała Tobiasa Hawthorne'a. Aby otrzymać swoje dziedzictwo, musi przenieść się do rozległego, pełnego sekretnych przejść i zagadek, zagadek Hawthorne House, zajmowanego również przez rodzinę, którą właśnie wywłaszczył miliarder. Jego czterech błyskotliwych wnuków dorastało w przekonaniu, że odziedziczą fortunę. Czy Avery jest oszustką, czy też ostatnią zagadką dziadka, który uwielbiał zaskakiwać wnuków? Uwięziona w świecie bogactwa i przywilejów dziewczyna zostanie wciągnięta w niebezpieczną grę. Jak widzimy, jak słyszymy po opisie, yy, seria ta, The Inheritance Games, jest yy, bardziej taką serią yy, Pełną zagadek, tajemnic, coś takiego właśnie, tak jak powiedziałam, z tajemnicami, że właśnie taka niepewność towarzyszy nas, nam przez całą tą fabułę tych książek. Ja chyba na shortsie tutaj gdzieś na YouTubie dawałam, że to jest takie lekkie połączenie Sherlocka Holmesa z tym właśnie odkrywaniem zagadek w połączeniu trochę z rodziną Monet. Przynajmniej ja to tak odczuwałam na samym początku. Właśnie, bo to się dzieje w świecie takich właśnie bogactwa, ludzi wpływowych i te tajemnice to wszystko przybierają tak na sile, że to tak wciąga człowieka i mnie na początku też wciągnęło. Właściwie trzymało mnie to no, do końca, ale właśnie chciałabym to nakreślić, to co na samym początku powiedziałam, że jednocześnie te książki są wciągające, ale po nich ma się już takie po prostu dość i mm, jest się takim tak jakby przebodźcowanym całą tą historią. Co tu dopiero wspomnieć o głównej bohaterce Avery, która no, uczestniczy w tych wszystkich wydarzeniach. Właśnie w niej podczas tych książek zachodzi taka, mm, no nie wiem, czy można powiedzieć duża zmiana, bo na początku za wiele o niej, o jej charakterze nic nie mamy. Dopiero potem zaczyna się tak jakby wykształcać jej ten charakter. W miarę postępu czasowego, kiedy właśnie przebywa w tym Hawthorne House. Ja już się nauczyłam mówić, bo Hawthorne yy, mówiłam wcześniej, ale teraz to chyba, chyba się to mówi Hawthorne. Yy, ale to nieważne. I w ogóle na każdym kroku te zagadki prowadzące właśnie do rozwiązania tej tajemnicy, gdzie główna bohaterka, no i wnukowie Tobiasa Hawthorna starają się rozwiązać tą zagadkę, dlaczego właśnie ona została wybrana, tą miliarderkę, tą dziedziczkę tej fortuny. To wszystko jest trzymane w napięciu aż do końca serii. Nie jest to trzymane w pierwszej książce, tylko w ogóle w tej trzeciej, a i tak zostawia takie, że nie jest się pewnym do końca, mimo tego, że jest wyjaśnione, bo nie będę ukrywać, yy, mnie trochę to wyjaśnienie zawiodło. Tyle, że ja się spodziewałam czegoś bardziej takiego yy, oczywistego, a właśnie w tej serii nic nie jest oczywiste. I to jak sama autorka Jennifer Lynn Barnes Jak ona potrafi manipulować tym wszystkim, yy, tą całą fabułą i to tak iść trochę yy, od, od końca do początku, jak to się wszystko zaczęło od całej tej y, śmierci i to, co się działo przed śmiercią i takie retrospekcje, można powiedzieć, nawiązania do przeszłości, pełno nawiązań do przeszłości, bo oczywiście miliarder zmarł i odkrywają, co się działo za jego życia. I to jest takie zagadka goni zagadkę. W tej książce można powiedzieć, że w każdym króciusieńkim rozdziale coś nowego dochodzi, bo w ogóle cała ta seria ma takie tak krótkie rozdziały. No najwięcej, nie wiem ile, po sześć stron rozdział jest, no może troszkę więcej, ale nieraz jest rozdział po prostu na dwie strony. W sensie nie, no na całą kartkę z dwóch stron, czy coś takiego. I to się szybko czyta, ale właśnie jak na to, że w prawie każdym rozdziale dochodzi jakaś, jakiś zwrot akcji, przynajmniej w moim odczuciu są to jakieś takie zwroty akcji, mniejsze czy większe, w prawie każdym mówię, bo no nie w każdym, że co rozdział to coś innego, ale strasznie duże w każdej książce jest natężenie tych zwrotów akcji, plot twistów, kolejnych zagadek, które no dochodzą do, no, do całej tej fabuły. I jedna zagadka jest rozwiązana, kolejna jest w połowie rozwiązywania, dochodzi jeszcze kolejna. No i właśnie to jest to, o czym ja mówię, że ta książka trochę jest, <laughs> mam tu pod językiem słowo nachalna, ale taka przytłaczająca, co nie? Taka, że czyta się ją, jest wciągająca, bo są te zagadki, zwroty akcji, chce się człowiek dowiedzieć tego jak najszybciej, co się stanie za chwilę, jak się potoczy dalej akcja, co jest rozwiązaniem zagadki, a jednocześnie to, że jest tak duże natężenie y, tych zagadek, powoduje, że człowiek się trochę gubi, co też często ludzie mówili, że no te, przy tej książce czują się głupio. Ja nie mówię, że ja bym się, ja się czuję jakoś tak specjalnie mądra, ale nie czuję się przy tym głupio. I o tym sobie za chwilę jeszcze porozmawiamy, ale właśnie to, że Ta książka, że te, ta cała seria jest takim właśnie, stra- jest strasznie napchana tymi wszystkimi zagadkami. Yy, powoduje to, że człowiek się przy tym trochę męczy. I tak jak ja skończyłam yy, tą serię, to miałam taki lekki zastój czytelniczy, że po prostu no miałam coś takiego nawet, że patrzyłam na książki, miałam takie nie chcę już czytać, miałam tak dość książek i trochę mnie mdliło <laughs> właśnie na widok książek. No książkarze też tak czasem mają, nie ma tak, że cały czas kochamy wszystkie książki, tylko byśmy dwadzieścia cztery na dobę czytali. To dla tych, którzy uważają, że no, no tak jest, że dwadzieścia cztery na dobę czytamy. Czasem mam właśnie takie zastoje i właśnie te książki mogą wprowadzać w zastój, jeśli nie jest się właśnie dostatecznie odpornym na to przebodźcowanie. Jeśli się ogólnie lubi takie duże natężenie akcji i tego wszystkiego, gdzie ja no tak lubię trochę, jak się ciągnie ta książka. Nie jestem taką osobą, że ciągle coś się dzieje, jest no właśnie tak napchane tej akcji. No to trochę mnie to przebodźcowało. A wracając sobie właśnie do tego, gdzie słyszałam mnóstwo, no, kilka komentarzy na internecie, że ludzie czują się przy czytaniu tych książek głupio, za głupi na to, żeby czytać i nic nie rozumieją. Ja rozumiem ich, wiem, o co im chodzi, bo główna, nie główna bohaterka, e, autorka, autorka ma naprawdę świetny umysł, jeśli chodzi o wymyślanie zagadek. Oczywiście pomijając to, że no ona wymyśla je i ona będzie wiedzieć głównie, o co w nich chodzi, aż do samego końca, gdzie my się potem po prostu dowiemy, o co chodziło. Ale wydaje mi się, że ona jest naprawdę taką błyskotliwą osobą, taką yy, właśnie jak z tym graniem w szachy, bo tutaj grają w szachy i tym wszystkim taki ma taki taki ma taki yy, ma taki głęboki umysł, który pozwala jej na to, żeby y, bardziej skomplikowane zagadki no, tworzyć. I dla mnie to jest podziw dla niej i w ogóle takie trochę zazdrość lekka, chociaż pół na pół zazdrość, bo naprawdę na każdym kroku się zaskakiwałam w tej książce, tak jak przy innych książkach jestem w stanie przewidzieć, co się stanie. No to tutaj mało kiedy przewidywałam, co się w ogóle stanie. I to też taka trochę dla mnie zabawa, bo często mnie to nudziło, jak byłam w stanie właśnie wszystko przewidzieć w książce. A tutaj po prostu miałam szansę usiąść i po prostu się odprężyć i cieszyć się tym, te, tą niewiedzą do samego końca. Ale właśnie to, że ludzie chcą od razu wszystko wiedzieć, co się stanie w książce, no Zależy jak to, dla mnie trochę jest to bez sensu, bo czytamy książkę po to, żeby się dowiedzieć, a nie przy pierwszym zdaniu już wiedzieć wszystko. No i trzeba czasem to zaakceptować, że nie jesteśmy tak genialni jak autor, który to napisał, który myślał nad tym o wiele dłużej niż my to będziemy czytać i który tworzył to, no można powiedzieć, nie wiem ile tu autorka tworzyła to, ale no nieraz po kilka lat tworzą jedną książkę i myślą nad tym, co wydaje mi się wymagało wielkiego wysiłku intelektualnego, żeby stworzyć taką książkę, która po prostu będzie na przykład dla fanów Sherlocka Holmesa po prostu będzie po prostu taką y, roller, takim rollercoasterem, takim, y, jak to się mówi, no wesołym miasteczkiem doznań. I trochę właśnie autorka tak, tak jakby miała umysł pod tego Sherlocka Holmesa, że ma tak rozwinięty ten umysł. Ktoś, kto właśnie zna Sherlocka Holmesa, mi się wydaje, że większość zna. I to, jak on potrafił w niesamowity sposób rozwiązywać każdą sprawę, no to tak mi się wydaje, że to jest to samo i główna bohaterka też ma taki podobny umysł i nawet w którejś książce, taki mały spoiler, dostaje taki przydomek Sherlock Holmes. No to proszę ja was, to jest po prostu dla tych, którzy są fanami Sherlocka, obojętnie czy to właśnie tych takich klasyków, czy właśnie któregoś filmu, czy tego serialu na Netflixie Sherlock, no to te książki na pewno im się spodobają. Ja sama lubię Sherlocka Holmesa, także bardzo mi się podobały, ale właśnie to, że to natężenie tych zagadek, tych spraw do, do rozwiązania i tej akcji było duże, no to po prostu mnie to na, na sam koniec wyczerpało. A jeśli miałabym ogólnie ocenić całą serię, no to ja ją oceniałam już przy recenzjach na właśnie Instagramie. Możecie zajrzeć, zobaczyć, czy właśnie ten, bo ja nie pamiętam, co ja dokładnie tam mówiłam, ale przy każdej się trochę więcej rozpowiadałam, przy każdej książce. No to możecie sobie tam poczytać, wejść, zobaczyć w ogóle na mój profil, jakie ja książki czytałam, w ogóle recenzję poczytać innych książek. Ale yy, tak jak teraz czuję i tak mi się wydaje, że każdej dałam yy, po cztery i pół gwiazdki na pięć i całą serię też bym tak właśnie oceniła, bo świetnie napisana, wielki podziw dla autorki, ale właśnie to, że takie strasznie napchana ta akcja tymi zagadkami i mnie to męczyło, no to właśnie te pół punkta odjęte. Niemniej warta przeczytania seria, ale może w takich troszkę dłuższych odstępach niż ja czytałam to jedna za drugą książką. No a jeśli ktoś czytał, no którąkolwiek, no Pierwszą tylko część, czy dwie części, czy całą serię. Jeśli ktoś czytał, to może się podzielić swoją opinią w komentarzach, jak mu się te książki podobały, mu, jej, komukolwiek. Czy właśnie też mieliście takie poczucie jak ja, że was trochę tak męczy to natężenie tych wszystkich zagadek, czy odwrotnie, bardzo wam się to podobało? No to właśnie jeśli ktoś chce, to może wyrazić swoją opinię, może komuś innemu się przyda, kto dopiero będzie czytał te książki. Może właśnie w ten sposób zachęcicie albo zniechęcicie do przeczytania. W zależności od tego, co kto lubi i czy w ogóle jest w takich klimatach zagadkowych. Jeśli oczywiście Wam się ten materiał spodobał, to proszę o łapkę w górę, żeby mnie motywować do dalszego nagrywania, jeśli do zakomunikowania, że ogólnie lubicie te książki, że zgadzacie się z tym, co ja tu powiedziałam, właśnie z tym natężeniem tych zagadek. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujecie, to serdecznie do tego zapraszam, żeby nie pominąć innych moich filmów, żeby dalej być tu ze mną, jeśli Wam się ogólnie spodobał ten też film i jesteście ciekawi kolejnych, żeby właśnie nie przegapić innych jakichś takich recenzji, opinii na temat jakichś książek, serii, bo też zaczęłam czytać inną serię i tak też mam kilka spostrzeżeń co do tego, że jak się czyta seryjnie książki właśnie z tym trochę męczeniem się jedną tą całą historią i trochę znudzeniem. No to właśnie jak przeczytam tamtą serię, no to może o tym więcej opowiem w tym kolejnym odcinku. A tymczasem ja się z Wami żegnam w tym odcinku. Dziękuję, że byliście. Życzę Wam jak zwykle miłego dnia, tygodnia, miesiąca, czytania książek w miarę swoich możliwości, w swoim tempie, żeby się właśnie nie męczyć, czytania książek takich, które no, naprawdę rozumiecie, nie zmuszać się do czytania czegoś, co Wam po prostu nie podchodzi. No i w ogóle wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo za uwagę. Do zobaczenia. Cześć!